Spektakl jest oparty na y, mitologii słowiańskiej. Chłopiec ze słowiańskiej wioski starej przychodzi do magicznego lasu, no i tam jakby jest wciągnięty w starą opowieść, jakąś magiczną opowieść.
Pieśń Bugajów. Będzie to pierwszy spektakl tego rodzaju, łączący techniki teatralne, cyrkowe wraz z tańcem w świetle U V.
Zajmuje nam przed takim spektaklem przygotowanie zajmuje nam e, kilka godzin, ponieważ charakteryzacja jednej osoby to e, czas około pół godziny. Ten malunek jest dość specyficzny, ponieważ e, te farby w świetle ultrafioletu wyglądają zupełnie inaczej, ponieważ to, co teraz na przykład jest ciemne, to jest ciemny kolor, on będzie w świetle U V bardzo świecił, błyszczał. I to daje zupełnie inny efekt wizualny.